tvpodkarpacie.pl.
Swą pracowitością, wysiłkiem i zaangażowaniem realizuje nasze wspólne cele.
Przyszłością, w tym przyszłością oddziału w Sanoku.
W roku przyszłym 75%, szanowni Państwo, wierceń ma wrócić na Podkarpacie i to jest bardzo ważne, tak? No ale jednocześnie występuje pewien problem do wykonania. Państwo wiecie, kto się tym zajmuje. To tylko tak, nawet w Ewangelii jest początek i koniec, a tutaj nam nieraz się wydaje, że nie ma początku i końca i że zasoby są niewykończalne. Okazuje się, że są i z tym musimy się zmierzyć. Rozpoczęliśmy proces likwidacji nierentownych, trwale nierentownych złóż i odwiertów. Myślę, że ten proces zostanie przez zarząd zaakceptowany i w najbliższych 3 latach zrealizowany. Dlaczego tak?
Po pierwsze, to już nigdy trwale nie będzie efektywne. Po drugie, jest to naprawdę zasoby się wyczerpują, a po trzecie, tak jak Państwu powiedziałem, trzeba patrzeć na perspektywę rozwojową, bo ona jest ważna. Jeśli będziemy właściwie pojmować ten proces, to na pewno pracę powinni mieć wszyscy, o to właśnie chodzi.
Tu były podwaliny, tu były początki górnictwa, tu były początki gazu i tak naprawdę nie ma co szukać innych miejsc, bo tu warto to doskonalić i warto to dozbrajać i warto, żeby tutaj dalej to przedsiębiorstwo dobrze funkcjonowało.
Sanok jest kolebką górnictwa naftowego w tej chwili w Polsce, wobec powyższego myślę, że to jest istotne dla społeczności lokalnej, jak i również dla naszych pracowników.
Mamy duży oddział PGNiG-u tutaj i wiążemy z nim duże nadzieje. Nie tak dawno, kilka miesięcy temu, było spotkanie z głównym prezesem PGNiG-u, panem Woźniakiem w Warszawie, u marszałka Sejmu i nasi parlamentarzyści z Podkarpacia z dużą troską pytali o to, jaką stronę będzie rozwijany PGNiG i też dużo pytań padło dotyczących sanockiego PGNiG-u. Nie ukrywam, zadawałem te pytania, bo były pewne niepokoje środowiska związane z ewentualnymi zwolnieniami. Wiemy, że ta sytuacja została załagodzona, wiemy, że będzie rozwój, że są szykowane kolejne odwierty i w tą stronę PGNiG nasz, sanocki i polski będzie szedł.
Życzę górnikom dużo, dużo zdrowia, radości i żeby mieli takie poczucie ważności, które są tutaj w Wolnym Królewskim Mieście Sanoku.
Zdrowia, pomyślności i tego, aby ich branża się rozwijała.
Na początku to zawsze jak zwykle bezpiecznej pracy, tak? To jest bardzo dla nas ważne. Natomiast chyba to, co na przyszłość, to bardzo efektywnych poszukiwań za ropą naftową i gazem, a takie rzeczywiście zamierzenia na lata następne i na rok przyszły są.
tvpodkarpacie.pl.